A o człowiek, który osobiście powiódłby go na szafot. Kapitan mojej gwardii, Damien de la Tour.
Wasza miłość, Wiedźminie.
Witaj. Przykro mi to mówić, ale żołnierze, którzy zajmowali się ciałem ostatniej ofiary...
Wiem już o wszystkim. To stworzenie w piwnicy Corvo Bianco. Czy to była bestia?
Nie, to była Bruxa, taki rodzaj wampira. Była związana z bestią.
Skąd pewność?
Uważnie przeanalizowałem ślady na brzegu rzeki i w Corvo Bianco.
Próbujesz insynuować, że śledztwo było dotąd prowadzone niestarannie?
Geralt nic takiego nie powiedział. Nie przerywajmy mu.
Oglądałem ciało ostatniej ofiary i znalazłem coś, co muszę zbadać. Będę potrzebował do tego spokojnego miejsca, a być może pomocy alchemika lub czarodzieja. Prócz tego chciałem porozmawiać o poprzednich ofiarach, jak rozumiem z panem de la Tour.
Po pierwsze, nie musisz mnie tytułować. Po drugie, powinieneś wiedzieć, że byłem przeciwny ściąganiu cię tutaj. Słyszałem o tobie. I wiem, że twoje przybycie zawsze oznacza kłopoty. A my tu mamy dosyć kłopotów i bez ciebie. Poradzilibyśmy sobie z bestią sami. Nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości.
Damien, dyskusja na temat zatrudniania Wiedźmina jest już zamknięta. Definitywnie. Ale skoro poruszyłeś ten temat, porozmawiajmy o wynagrodzeniu Geralta. Powiedz, czy prawdą jest, jak mówią legendy, że Wiedźmini zwyczajowo żądają tego, co w domu zastaniesz, a czego się nie spodziewasz?
Tak, wasza miłość. To prawo niespodzianki.
Cóż, będziemy mówić otwarcie. Niespodzianki, z którymi mamy do czynienia na co dzień, nie są zbyt wartościowe dla Wiedźmina. W pałacu będzie na nas czekał albo edykt do podpisania, albo kontrefekt z dalekich stron. Z obu miałbyś marny pożytek. Z tej przyczyny postanowiliśmy nagrodzić cię aktem własności winnicy Corvo Bianco oraz sumą pieniędzy, którą bez wątpienia uznasz za wystarczającą. Właścicielem winnicy jesteś od teraz. W trakcie łowów przyda ci się kwatera, jednak pieniądze dostaniesz dopiero, gdy wytropisz bestię.
To piękny gest, wasza miłość. Ale czy Corvo Bianco nie jest aby tymczasową kostnicą?
Doprawdy? No nie. Znów bałagan w kancelarii. Dosłownie na jeden moment nie możemy spuścić ich z oczu. Ale zdaje nam się, że dla Wiedźmina to nie kłopot. Co więcej, nic nie buduje marki wina lepiej niż ponura legenda.
Dziękuję, wasza miłość.
Zlecenie oczywiście przyjmuję, ale jak wspomniałem wcześniej, będę potrzebował informacji od Damiena. Jak to się zaczęło? Kim była pierwsza ofiara?
Najpierw zginął Crespi. Kiedyś zwycięstwa w turniejach przyniosły mu sławę, ale potem zestarzał się. Zawiesił miecz na kołku i zajął się produkcją wina.
Crespi nie był lubiany przez winiarzy. W interesach uchodził za bezwzględnego i ponoć oszukiwał. Poprosił nas o dyspensę od wszelkich dworskich uroczystości, której jednakowoż nie udzieliliśmy, bo kto raz złoży śluby rycerskie, rycerzem zostaje na zawsze.
Jak zginął? Gdzie znaleziono ciało?
To właśnie było niezwykłe, bo siedział przy wieczerzy i nagle któryś z biesiadników zauważył, że go nie ma. Godzinę później patrol Straży Miejskiej znalazł go na klęczkach, opartego o miejski pręgierz. Na szyi miał zawieszony swój miecz. Umarł od ran zadanych z wielką siłą. Pazurami, nie bronią.
Zginął gwałtowną śmiercią, ale ciało spoczywało na klęczkach. To znaczy, że ktoś się tak ułożył.
Tak to wyglądało.
Jak wyglądało drugie zabójstwo?
Wszyscy wiedzą, że w tym mieście jest kilka miejsc, do których po zmroku nie zapuszcza się nikt rozsądny. To właśnie w jednym z nich znaleziono ciało Ramona Dulac. Po pierwszym zabójstwie na Beauclair padł blady strach. Mieszkańcy stali się czujni, nie zapuszczali się w miasto. W rezultacie wieść o drugiej ofierze przyniosła nam grupa, jakby to powiedzieć,